Czy mamy jakieś udokumentowane przypadki zerwania się danej nacji z tego typu układu, gdzie no, spod waszyngtońskiego, berlińskiego czy moskiewskiego jarzma dany naród się uwalnia?
Jest taki przykład, on jest znamienny, to jest Orban na Węgrzech. Do niego przyszła klika i powiedziała mu tak: nie dostajemy za dużo marży kompradorskiej, bo rębią nas zewnętrzne czynniki. Od kiedy francuskiej firmie Węgrzy płacili za picie wody z Dunaju. Okazało się, że nie chcą się działkować, w związku z tym klika zaproponowała deal obiecującemu przywódcy o dużej charyzmie Orbanowi i złączeni w takim duecie uniezależnili się od wpływów zewnętrznych ze wszystkich stron. I używali polityki zewnętrznej tylko do, wtedy, kiedy realizowała interesy Orbana. Orban dostał taśmy podobne do tych taśm, które mieliśmy w Sowie, ale na Węgrzech to zadziałało. I już piątą kadencję rządzi z większością konstytucyjną i właśnie zmienił system. To znaczy to, co odziedziczył po przemianach transformacyjnych po upadku komunizmu, też funkcjonowało tak źle jak w Polsce. I on zmienił teraz system na to, że on jest sterowny, jeśli chodzi o centrum władzy, a większość Węgrów go popiera już piątą kadencję.
Ale czy to nie jest system, który też poniekąd korumpuje i no, <laughs> odbiera władzę od ludu i przekazuje właśnie w stronę dyktatury, bo ukonstytucjonalizował się na Węgrzech właśnie tego typu system, że Orban, który ma wszystkie media, kontroluje narrację, no będzie piątą, dziesiątą, dwudziestą kadencję, trochę tak jak Putin w Rosji, prawda, czy Xi Jinping w Chinach, tak, to znaczy zostaje dyktatorem, w białych rękawiczkach co prawda, bo tam nie mamy takiego aparatu przemocowego jak, jak w tamtych dwóch dyktaturach, aczkolwiek no, bardzo ciężko będzie Orbana obalić, to znaczy może i nie są teraz Węgrzy tak z zewnątrz sterowni, że muszą płacić Francuzom za picie wody z Dunaju, ale z drugiej strony no, efekt uboczny tego jest taki, że mają dyktatora pod tytułem Pan Orban, którego nie da się zmienić.